Czy zastanawialiście się kiedyś, jak prototypy L M D H zachowałyby się na ciasnym torze ulicznym, albo jak wyglądałby wyścig World Endurance Championship na ciasnych ulicach Monaco? Brzmi absurdalnie, ale podobną sytuację mieliśmy w ostatni weekend na ulicach Detroit. Sobotni stuminutowy sprint IMSA Sports Car Championship był przepełniony neutralizacjami, a opinie co do tego, czy potężne prototypy G T P pasowały do układu torów Detroit, były podzielone. W zeszłym roku runda w Detroit powróciła do IndyCar, natomiast IMSA zadebiutowała w ten weekend na ciasnym torze w centrum miasta. Zespoły IMSA nie chciały ryzykować uszkodzenia swoich prototypów L M D H w inauguracyjnym sezonie G T P w tamtym roku, a także swoich samochodów G T D, zwłaszcza na kilka tygodni przed dwudziestoczterogodzinnym wyścigiem Le Mans. Nie było zatem zaskoczeniem, że tegoroczna stuminutowa impreza była pięciokrotnie przerywana przez neutralizację z powodu incydentów. Ten wyścig oferował wszystko, czego fani wyścigów samochodowych mogli sobie życzyć. Dla kierowców było to za to ogromne wyzwanie. Richard Westbrook, który został uderzony przez Jacka Aitkena, powiedział, że tor nie nadaje się do ścigania prototypami klasy G T P, a uszkodzenia pojazdów pogłębiały się z okrążenia na okrążenie. Detroit dołączyło do Long Beach jako drugi tor uliczny w kalendarzu IMSA, którym jest jedenaście rund. Podobnie jak na Long Beach, Detroit jest przede wszystkim eventem promocyjnym dla producentów. Ścigają się, żeby sprzedawać więcej samochodów drogowych, a nie tylko dla samych wyścigów. Narzekania dotyczące nitki torów Detroit dotyczyły wyboistej nawierzchni, ciasnego układu i zakrętów, mimo że prototypy G T P osiągały prędkość dwustu osiemdziesięciu pięciu mil na godzinę na długiej prostej prowadzącej do zakrętu numer trzy. Według kierowców do poprawy są wyboje na długiej prostej, a w zakrętach sześć i siedem przydałaby się zmiana nawierzchni, bo tor w Monaco według nich przy ulicznych torach w Ameryce wygląda jak tafla wody. Kierowcy przed weekendem wyrażali wątpliwości, jak poradzą sobie z pokonaniem wszystkich ciasnych miejsc, ale w rzeczywistości nie było tak źle. Nick Tandy z fabrycznego zespołu Porsche mówił, że jechało mu się lepiej niż się spodziewał. Klasa G T D Pro stanowiła drugą połowę stawki. Laurin Heinrich, który w Porsche dziewięćset jedenaście wywalczył zwycięstwo z I O Racing w tej klasie, uważał, że wyścig był ekscytujący, bo do Detroit przygotowało go ściganie na ciasnym Norisring w D T M, a przede wszystkim właśnie w Monaco w serii Porsche Super Cup. O wiele większą liczbę neutralizacji mieliśmy dzień później w wyścigu IndyCar. Ogromna liczba żółtych flag wywieszonych w wyścigu stoi w totalnej sprzeczności na przykład do wydarzeń F jeden w ostatnim Grand Prix Monaco, do którego tak bardzo porównuje się tor w Detroit. Kierowcy wydawali się czerpać o wiele większą przyjemność z walki i wyprzedzania na tak ciasnym torze, co kończyło się w wielu momentach incydentami. Ten sezon w IMSA jest wyjątkowy i warty uwagi. Zwycięska w Detroit Acura numer dziesięć jest piątym różnym zwycięzcą w klasie G T P. Na pięć rozegranych rund w tym sezonie mamy pięciu różnych zwycięzców w tej klasie.